Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie, sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbać. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Oto słowo Pańskie. Słysząc taką Ewangelię, czasami myślę sobie, jak Chrystus przeżywał takie momenty, bo według tego, co mówi, na pewno był dotknięty i po naszemu można powiedzieć, ręce mu opadały na to, co widział. Czy się denerwował, czy się jakoś ekscytował, czy to wymykało się spod kontroli. Możemy różnie oceniać, wiemy, że nigdy nie doszło do żadnego przekroczenia prawa Bożego, ale na pewno nieraz tak po ludzku emocje go dotykały, czyli to jest coś, co zawsze będziemy mieli, co nam towarzyszy przez naturę, a skoro miał naturę ludzką, to też tego doświadczał. No bo chyba nie może być tak, wypowiadając słowa ostrzeżenia, nie potępienia, ale ostrzeżenia, biada, obłudniku, faryzeuszu ślepy, że mówi to z takim swoim słodkim sercem. Biada ci, obłudniku, jak tak możesz? Wtedy nie używamy takiego języka, bo on nie ma tej siły mocy. Chcąc podkreślić, musimy też dać i swoje wnętrze do jakiegoś ostrzeżenia, do rozmowy. Więc na pewno i serce mu biło szybciej. I nie dlatego, że był zdenerwowany, ale dlatego, że widział, jak tym, którzy są najbliżej niego, wymyka się miłość spod kontroli, wymyka się dobro, wymyka się przebaczenie.
Pamiętajmy, że czasami i w Kościele byśmy zawsze każdą radę chcieli słyszeć tak, żeby nas nie zabolała. Ale jeżeli będziemy kochać, to pewne rzeczy muszą nas zaboleć, w których zrobiliśmy nie tak. Bo jak nas nie będą boleć, to będą boleć tych, którzy żyją z nami. I nie znaczy, że ma być kłótnia, ale takie jest doświadczenie naszego ludzkiego życia, że wszystko to, co nam nie wychodzi, musi nas zaboleć, bo to nas i innych rani. I w tym przypadku chodzi o wiarę. Ale Chrystus daje jeszcze kolejną szansę i coś takiego niesamowitego, że widzi taką obłudę, którą człowiek może mieć. Ile razy my, każdy z nas mówimy, no jak tak można, jacy to ludzie są, jaki ten świat jest, a jakbym powiedział, a jaki ty jesteś? Ja? A co ksiądz chce ode mnie? No, jesteś częścią tego wszystkiego. I jest też coś w nas, że my się szybciej usprawiedliwimy. Niedawno czytałem takie mądre powiedzenie też kogoś sławnego, że innych oceniamy po uczynkach, a siebie po dobrych intencjach. To są dwie inne rzeczy. Gdy mówimy o sobie, mówimy, ale przecież ja chcę zawsze dobrze, że zawsze pragnę jak najlepszego wyjścia dla siebie, dla innych. A dzieje się to nie, ale chcę. I już przypisujemy sobie, że gdzieś to dobro z nas wypłynęło. A gdy myślimy o innych, to nas nie obchodzi, co myślą, jakie mają intencje, tylko jaki był efekt. Nie zrobił tego, nie zrobiła tego. Widzimy, jakie mamy miary. I często to jest ta nasza obłuda. Każdy z nas jest poniekąd właśnie w tej sferze tego biada, tego bycia ślepym, czy niezauważania. Tak pięknie to jest powiedziane, że komara przecedzają oni, czyli my też na różne sposoby, przez sitko, żeby tam to, co przelatuje, było jak najczystsze, a połykamy wielbłąda i nie ma dwóch spraw. Czepiamy się tego, co drobne, czy zapisujemy sobie za zasługę, a to najważniejsze wierze może nam uciec. A co jest tym najważniejszym? To jest sprawiedliwość, to jest miłosierdzie i wiara. A całe inne praktyki są też ważne, bo Chrystus mówi, tamto trzeba było zrobić, a tego nie zaniedbać. Te dwie sprawy, które zawsze idą razem, a które dają nam stabilność. Na różne porównania możemy to mieć w wierze i w życiu. Jak cała nauka Kościoła i Chrystusa stoi właśnie na tych dwóch filarach, na tradycji i Piśmie Świętym. Zawsze jest ta stabilność.
Nawet jak my praktykujemy wiarę, ktoś powie, no co w wierze jest najważniejsze? Ci, co mają taką luźniejsze podejście, to najpierw im się nasunie, no żeby nie grzeszyć, bo Pan Bóg takie przykazania dał. I w Kościele zawsze mówią, nie rób tego, nie chodź, nie myśl, nie żyj, nie słuchaj swoich myśli, my ci powiemy, co masz robić. Że będzie się skoncentrowany na grzechu. A to nie jest w wierze najważniejsze. Najważniejsze jest, aby czynić dobro, nie tylko nie grzeszyć, no bo tak często robimy, ja nie mam grzechu. No a co dobrego? No jak co dobrego? No dbam o siebie. My mamy być podobni do Boga, a On nie grzeszył, On czynił dobro. To są te dwie sprawy. Tego nie zaniedbać, a o tamto dbać, czyli nie grzeszyć, ale przechodzimy na wyższy poziom, czynić dobro i być podobny Chrystusowi, tak jak On przeszedł przez życie. Na wiele sposobów to możemy widzieć. Pierwsze przykazanie miłości, o którym Chrystus nam przypomina, kochać Boga i kochać bliźniego. Bo czasami my tak kochamy Boga, a z bliźnim sobie nie poradzimy. A czasami tak kochamy bliźnich, szczególnie najbliższych, tolerując ich zachowanie, grzech, bo to są moi, no co zrobić, trzeba ich stronę wziąć, że Boga odstawiamy na zewnątrz, czy daleko od tego, co powinno być w naszym życiu w stosunku do Niego. Widzimy, zawsze jest te A i B. Nawet w Polsce mówiłem, powiedziałeś A, powiedz i B. Po tym poznamy, czy rzeczywiście czynimy wolę Bożą. I robić te mniejsze sprawy, które też nas przybliżają do Boga i są ważne, ale są ważniejsze. Zapamiętajmy to: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiara. Czasami też w naszych czasach, bo to miłosierdzie tak mocno wybrzmiewa, szczególnie za przyczyną siostry Faustyny i objawień, że ktoś mówi, Pan Bóg jest miłosierny, a sprawiedliwość to tam nie, dwie nogi. Jak ktoś znowu surowszy powie, tak to cenimy, sprawiedliwość Boża, a miłosierdzie potem. Sprawiedliwość i miłość. Miłosierdzie dopełnia sprawiedliwości, nie kasuje jej, a już na to wszystko to wiara. Wiara Bogu i wiara też w to, że my nawet lepsi czy gorsi jesteśmy przeznaczeni, wciąż wezwani przez Pana Boga do świętości i zbawienia. Nie przekreślić świata, nie przekreślić tych, którzy się wydają na teraz nie do końca po Bożemu. Zaufać Panu Bogu i kochać ten świat nie miłością ziemską, ale po Bożemu, troszczyć się o niego. To są te dwie sprawy, dwie ojczyzny, niebieska i nasza. I dzisiaj też w przykładzie świętej Moniki też widzimy to bardzo ładnie, bo znamy to, że Modliła się przez wiele lat o nawrócenie swojego syna, potem prawie że zakonnika, bo miał i prowadził życie monastyczne, biskupa, wielkiego doktora Kościoła, kogoś, kto zostaje przez wieki, po latach wymodlenia, nie tylko aby był lepszy, bo już był dobry, nie, był takim hulaką, nie wierzył. Trzeba pamiętać też, że następna sprawa, święta Monika miała za męża poganina, z którym żyła. Pewnie się kochali. Jest to możliwe, ale też się modliła o nawrócenie swojego męża, który pod koniec życia się ochrzcił. Patrzcie, ile święta Monika dbała o swoją wiarę i to w miejscu pośród tych, którzy jej byli najbliżsi, których kochała, a którzy nie chcieli iść za Panem Bogiem, nie czuli tego, nie obchodziło ich to. Umiała właśnie wybierać i Boga, i kochać człowieka. I umiała trwać w tej niepewności bycia niewysłuchaną przez lata, bo się nic nie zmieniało, ale umiała ponadto zaufać Panu Bogu, że to się liczy i przyniesie owoc. Że nawet jak po ludzku nam się nie klei, już mamy dosyć, bo tyle się staramy, a nie ma zmian, ale dbam dalej. Jest to, co Boże, silniejsze we mnie niż to, co pokazuje mi moje doświadczenie. Czyli dbała o to, co ludzkie, aby też innym przez to pomóc i doprowadzić ich do Pana Boga, ale nie zaniedbała nigdy tego najważniejszego, sprawiedliwości, miłosierdzia i wiary, bo żeby komuś wymodlić nawrócenie, pojednanie, to trzeba być sprawiedliwym. Najpierw ja, nie tylko modlitwa ustna, ale ja muszę szukać Bożej sprawiedliwości, muszę być po Bożemu miłosierny i muszę być człowiekiem wiary. A czym większej wiary będę, tym więcej wyjednam dla innych i sam do Boga się przybliżę, ufając Mu bezgranicznie. Amen.